Do oglądania zaprasza pasaż handlowy Pełnia Zdrowia Online. Kupuj z kodem rabatowym PZ1.
Witamy serdecznie po przerwie. Mam nadzieję, że obiadek wszystkim paniom smakował. Teraz przejdziemy do ważniejszej kwestii odporności, a codzienne życie. Myślę, że probiotyki to jest taka nieodłączna rzecz, nieodłączny element budowy naszego ciała, o czym za chwilkę pan Michał Toczyłowski nam przypomni, opowie. Także nie przedłużam, przekazuję dalej pałeczkę naszemu rodzynkowi dzisiaj i myślę, że wyciągniemy z tego wykładu jak najwięcej pozytywnych informacji.
Witam wszystkie panie serdecznie. Cieszę się, że jest bardzo mi miło w takim towarzystwie w ogóle występować. Jestem zaszczycony, muszę powiedzieć. I tak sobie dzisiaj postanowiłem trochę zmienić tą tematykę dzisiejszego spotkania. Co prawda będziemy mówić o odporności, ale chciałbym pierwsze co powiedzieć, nawiązać właściwie do tego wystąpienia, które było przede mną, mianowicie do tematów związanych z narządami rodnymi, które dotyczą no, gdzieś tam wszystkich kobiet, wszystkie z Was miały, bądź mają, bądź będą miały różnego rodzaju, nazwijmy to jakieś powikłania gdzieś tam w narządach rodnych, które objawiają się czy też upławami, czy też różnymi infekcjami i tak dalej, i tak dalej. Ja już to nie będę wchodził, bo ja tu fachowcem nie jestem. Ale co Wam chciałem powiedzieć? Bakterię Narine część z pań na pewno jakiś czas temu poznała, bądź nie poznała. Dlatego też kilka słów chciałbym na początku powiedzieć o tej bakterii. Co to jest za bakteria Narine? Otóż bakteria Narine została pobrana ze smółki dziecka w 1954 roku w Armenii i od tej pory jest cały czas namnażana. Tam jest Instytut Państwowy, który tą bakterię przechowuje i nie to, że one są nam brane cały czas z kolejnych smółek, tylko jest cały czas ta sama bakteria namnażana, która jest bakterią od dziecka, która robi taki reset w organizmie. A jaki to ma związek z narządami rodnymi? Otóż okazuje się, że badania, które zostały przeprowadzone, pokazały, że bakteria, która jest naturalnie w narządach rodnych, która się nazywa Doderlein, jest taka sama morfologicznie, taka sama Jak bakteria Narine. Co to znaczy? To znaczy, że ta bakteria Narine i bakteria Doderlein to są te same bakterie, tylko tyle, że mają różne nazwy. Dlaczego tak to wygląda? Dlatego, ponieważ nie zostało to oczywiście udowodnione naukowo, bo prawdopodobnie te badania, no nikt takich badań nie przeprowadził, ale bo te badania i są drogie i skomplikowane na pewno, ale do czego dążę? Dążę do tego, że my rodząc się w zdrowym łonie kobiety, mamy tą bakterię Narine wszędzie. Mamy ją w układzie oddechowym, mamy ją w układzie pokarmowym, mamy ją w pochwie, mamy ją wszędzie. Jesteśmy nawet na skórze cali w tej bakterii. Dlatego gdziekolwiek ona zastosowana przynosi pozytywne efekty i tak jak Wam powiedziałem, bakteria Doderlein, która powinna być naturalnie w pochwie u zdrowej kobiety, jest taka sama jak bakteria Narine morfologicznie, wielkością, kształtem, wszystkim. To znaczy, że to jest ta sama bakteria. I teraz idąc dalej, przez 65 lat stosowania tej bakterii Narine i w sprawach poważnych, ginekologicznych i mniej poważnych, i onkologicznych, i tak dalej, i tak dalej, wykazano tylko i wyłącznie pozytywne skutki działania aplikacji tej bakterii. I został stworzony taki produkt, który powstał na bazie tej bakterii Narine i na bazie jeszcze substancji, która została wyizolowana z bakterii Narine, substancji bardzo, bardzo silnej, która się nazywa metabiotykiem. I ten produkt dopochwowy, powiem z takiego doświadczenia z własnej rodziny, ale to nie tylko, bo spotykając się na targach z wieloma kobietami, które podchodzą do mnie, to pierwsze co to jak rozmawiamy, to ja mówię proszę to waginę sobie zakupić i nic więcej. Niech pani spróbuje sobie od jednego produktu, spróbuje, zacznie korzystać. Co to jest za produkt? To jest produkt, który jest w kapsułkach, który aplikujemy bezpośrednio do pochwy na noc, jedną kapsułkę i tam się rozkłada sobie ta bakteria Narine plus ten metabiotyk. Co to takiego ten metabiotyk? Ja dam paniom tutaj sobie, w międzyczasie ja będę mówił, ale dam raport z badania tego metabiotyku. Tam jest strona, najważniejsza strona, ja pokażę, która jest najważniejsza. To jest ta strona, która pokazuje działanie tej substancji metabiotycznej. Ja już o tym częściowo opowiadałem, ale opowiem jeszcze raz o tym badaniu.
Więc 2 lata temu zleciliśmy takie badanie na SGGW w Warszawie. No i pani profesor tej uczelni powiedziała, że nie ma sensu robić takiego badania, które my chcemy, bo z tego badania nic nie wyjdzie, nie ma możliwości, żeby 12 najgorszych patogennych szczepów ze wszystkich rodzin patogenów tak naprawdę, żeby zostały zabite. No i te badanie, wynik tego badania jest taki, że 2,5% tego metabiotyku, o którym wspomniałem, rozcieńczone 90, dodano do tego 97,5% wody, czyli wiecie, jakie to jest rozcieńczenie, jak bardzo to jest rozcieńczone, 97,5% wody, 2,5% proszku i takim płynem zabito 100% patogenów. Prawdopodobnie, znaczy jestem pewien, że moglibyśmy jeszcze schodzić do 1% bądź niżej, ale zrobiliśmy to w takim stężeniu 2,5%, 5%, 7,5% i 10%. Każde stężenie zabiło 100% patogenów. To są patogeny, które są groźne dla ludzi, dla zwierząt, ale co jest ważne, które nie wiemy, kiedy je łapiemy, kiedy się infekujemy tymi patogenami, czy to poprzez stosunki seksualne, czy to poprzez wszelkiego rodzaju toalety, baseny i tym podobne rzeczy. W momencie, kiedy nasza flora bakteryjna w pochwie jest słabej jakości, dostają się tam wszelkiego rodzaju patogeny z zewnątrz. I to o tym większość kobiet wie, które chodzą na basen, bo bardzo często te kobiety łapią różne infekcje, wręcz no to jest powszechne. I później się kończy jakimś antybiotykiem, jakimiś preparatami chemicznymi, gdzie podanie w tym momencie tego preparatu, który jest na ulotce, którą Wam zostawiłem. To jest produkt, który się nazywa Narum Vagine. Także sobie znajdziecie produkty dla kobiet, pomarańczowy. Tylko nie chodzi tu o produkt, tylko chodzi o zrozumienie przede wszystkim jego działania. To teraz wyobraźmy sobie tak. Wprowadzamy bakterię, która robi restart w naszym organizmie, bo jest to bakteria ta, która powinna być. I druga sprawa, wprowadzamy tą substancję metabiotyczną, która niszczy wszystkie patogeny, które się dostały do organizmu. Co wtedy? Co dalej? Dalej mamy taką sytuację, że te wszystkie patogeny to są patogeny pasożytnicze.
To są bakterie pasożytnicze. Jedną z takich bakterii pasożytniczych jest Trichomonas vaginalis, który brzmi tak po łacinie, a bardziej po polsku nazywa się rzęsistek pochwowy. Większość kobiet spotkała się z tym, z tą przynajmniej nazwą. A cóż ta bakteria takiego, ten pasożyt, powiedzmy sobie konkretnie robi? W ogóle, żeby sięgnąć po więcej informacji, w polskim internecie jest mniej, ale za to Encyklopedia Britannica i zagraniczne niektóre źródła podają tych informacji więcej. Więc ta bakteria pasożytnicza, ten Trichomonas vaginalis, jest przyczyną HPV, raka szyjki macicy i tak dalej, i tak dalej, HIV, całej listy kłopotów, które przychodzą nagle w większości. Zawsze te kłopoty przychodzą nagle, bo dowiadujemy się o czymś i wtedy szybko do lekarza i działanie szybkie, natychmiastowe. I to jest pierwszy temat. A drugi temat to jest taki, że ta bakteria dostaje się do mężczyzn drogą płciową najczęściej, bądź mężczyźni przekazują kobietom, także to nie ma znaczenia. I u mężczyzn powoduje pieczenie, swędzenie gruczołu krokowego, często oddawanie moczu i tym podobne, wszystkie związane i tym podobne takie, że tak to nazwę, dolegliwości, bardzo dobrze, brakowało mi tego słowa, które są związane z rakiem prostaty, ale nie jest napisane bezpośrednio, że jest przyczyną raka prostaty. Czym jest rak prostaty? To przecież jest to nabrzmienie tego. I teraz proszę sobie wyobrazić, konsultowałem to z wieloma lekarzami i każdy to potwierdził, to co jest podane właśnie w rosyjskich źródłach, że wszystkie pasożyty działają na nasz organizm zwiotczająco. Co to znaczy? Nasze mięśnie, które są, do których przyklejają się pasożyty, oddają swoje odchody, swoją wydzielinę, powodują to, że ten mięsień wiotczeje. Robi się wiotki. Ta wiotkość pojawia się przez to, że wychodzi brzuch coraz dłuższy, większy, większy i większy. Przecież to jest, wiecie, jak to wygląda, prawda? U mężczyzn szczególnie. A to są mięśnie wzdłużne i poprzeczne, które są od środka paraliżowane przez pasożyty. Ale nie wchodzimy tu głęboko.
To, co się dzieje żylaki, to jest też zwiotczenie mięśni przez pasożyty. Warto o tym pamiętać. Metody, powiem Wam tak, idąc jeszcze do tych żylaków, kiedyś moja mama wybrała się do takiego pana, który leczył żylaki, no i to leczenie polegało na leczeniu prądem, czyli prądem ubicie tego pasożyta, który jest w zastawce, za zastawką żylną, powodowało to, że na pół roku do roku żylaki znikały, ale później znowu pojawiały się. Rodzina z powrotem przyszła, kolejne dzieci i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest taka informacja dla Państwa, żebyście, dla pań przede wszystkim, żeby wiedziały o tym, jaka jest przyczyna tego. Bo dzisiaj powinniśmy szukać przede wszystkim przyczyn i te przyczyny eliminować. Wracamy dalej, ja tak trochę biegam po tych wszystkich tematach, wracamy dalej do narządów rodnych. Ten Trichomonas vaginalis w momencie, kiedy się namnoży w odpowiedniej ilości, powoduje oczywiście te wszystkie schorzenia związane z, poważne schorzenia związane z narządami rodnymi, ale też powoduje coś takiego jak opadanie tych całych narządów rodnych. Co dzisiaj się zdarza, może nie aż tak często, ale myślę, że się z tym spotykacie. Że jest nietrzymanie mięśni, to wszystko zaczyna opadać. I teraz wrócimy do tego, co przed chwilą mówiłem. Dlaczego to wszystko opada? Ponieważ jest taka ilość tych pasożytów, które oddają odchody, te odchody paraliżują te wszystkie mięśnie i to zaczyna wszystko opadać, opuszczać się, aż dochodzi do wypadania macicy, do różnych innych powikłań, które gdzieś tam później są chirurgicznie załatwiane. A wszystko zaczyna się tylko od bakterii, która albo ma jakieś widoczne skutki, które widzimy, albo może być bezobjawowa. Tak jak podają przy tym Trichomonasie vaginalisie, może być bezobjawowy. Myślę, że większość tutaj wszystkich widzów i którzy są tutaj, osób w tą bezobjawowość chorób to już się nasłuchała przez 2 lata o tych chorobach bezobjawowych, ale w przypadku bakterii tak jest, że te bakterie pasożytnicze bądź pasożyty, nazywajmy to po imieniu, one działają na początku bezobjawowo. Tak identycznie jest w przypadku, kiedy widzimy jemiołę, która jest na drzewie. Najpierw jest jedna, później jest druga, trzecia, czwarta, piąta, aż powoli drzewo zaczyna usychać. Identyczna jest sytuacja w naszym organizmie. Tak samo to powoli przechodzi. Więc Idąc tym kierunkiem, to co my w Akademii Narine zalecamy, to zalecamy to, by minimum 2-3 razy do roku zrobić sobie takie oczyszczanie tych narządów rodnych, czyli zrobić sobie aplikację właśnie tą bakterią bezpośrednio do pochwy. Moja żona po pierwszym takim oczyszczaniu, ja już ten produkt prowadziłem, sprzedawaliśmy go przez pewien czas, no ale zawsze mówię, no to w końcu weź, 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 ale ona mówi, mi nic nie jest, wszystko jest w porządku, wszystko jest super. No i w końcu zaczęła to aplikować, bo mówi, no już męczysz mnie i męczysz, no to sobie zaaplikuję. No i to, co się wywaliło w czasie okresu, to ona mówi, była pod wrażeniem, bo nigdy czegoś takiego nie widziała. To były właśnie skrzepy, to były jakieś takie różne farfocle i tak dalej, i tak dalej. I już wspominałem paniom o tym, że bardzo często na targach właśnie kobiety, które kupiły już ten produkt, wracają rok później czy pół roku później, w jakimś innym miejscu się spotykamy i one mówią: wspaniały, cudowny, po prostu cudowny. I od razu pierwsze co to jest to? To jest produkt, po którym widać działanie. Przede wszystkim to, że zasiedlamy tą dobrą bakterią, która nie pozwala, by tam weszły patogeny i zarazem wyrzuca te patogeny. Po to Wam dałem to badanie, żeby sobie je przejrzeć, bo widzowie będą je mieli na końcu filmu do przeczytania, żeby sobie uświadomić siłę tej bakterii. A propos tej siły, to jeszcze dodam to, że ta pani profesor z tej uczelni, która robiła to badanie, podsumowała to w ten sposób, że wie pan co, najpierw w ogóle nie chciała zrobić tego badania, no ale jak już doszło do zrobienia tego badania, to powiedziała, wie pan co, to muszą być straszne chemikalia, to jest niemożliwe do podania dla żywego organizmu. Gdzie tą substancję ludzie przyjmują od 65 lat. Jest to ta bakteria startowa, bakteria człowieka, która jest najlepiej przebadaną bakterią na świecie. Nie porównamy jej do żadnego innego probiotyku, które zostały wyizolowane 10, 7, 15 lat temu, bo ona ma jedną z najdłuższych historii, bo 65-letnią. Więc tutaj nie chciałbym więcej przedłużać tego.
tej opowieści całej, bo przede wszystkim polecam sięgnąć po informacje dotyczące między innymi tego pasożyta, czyli tego Trichomonasa vaginalisa. I wiem, że w waszych kręgach bardzo wielu mężczyzn ma kłopoty właśnie z prostatą. Albo zaczynają się te kłopoty, albo są już w poważnym stanie. I tu jest mój tylko taki jeden kierunek, żeby mieć świadomość tego, skąd te kłopoty się zaczynają i że jeśli są one u mężczyzny, to równie dobrze też są u kobiety. Tylko dzisiaj się nie pojawiły, nie pokazały, ale nagle któregoś dnia okaże się, że jest pewien nieprzyjemny temat gdzieś tam. Więc polecam serdecznie, żeby się tym zainteresować, żeby zgłębiać wiedzę i przede wszystkim szukać przyczyny i tą przyczynę eliminować. Także to jest najważniejsze.
Do oglądania zaprosił pasaż handlowy Pełnia Zdrowia Online. Kupuj z kodem rabatowym PZ1.